Od 15 lat Polska jest w Unii Europejskiej. Do tej pory elbląski samorząd pozyskał z Unii Europejskiej prawie 815 milionów złotych.
Jestem od początku zwolennikiem wejścia Polski do Unii Europejskiej, a dzisiaj z perspektywy 15 lat możemy powiedzieć naocznie dla osób, które mogłyby mieć wątpliwość, czy to jest przystąpienie, które dało nam szansę na rozwój, czy pozwoliło na realizację zadań. Dzisiaj jednoznacznie, tak jak Pani wymieniła, 815 milionów pozyskaliśmy na twarde przedsięwzięcia, na różnego rodzaju inwestycje, ale licząc chociażby też i projekty miękkie, no to już w sumie jest ponad 1 250 000 000. Jest to potężna kwota pieniędzy. Gdybyśmy tak popatrzyli, no średni budżet gdzieś 15 lat temu to było gdzieś 350-400 milionów, to mówimy tutaj o nawet już z miękkimi o trzech budżetach miasta. Są to środki olbrzymie. Myślę, że Elbląg ma tutaj taką silną pozycję lidera i w pozyskiwaniu środków z Unii Europejskiej. Ja w swojej już teraz drugiej rozpoczętej kadencji zawsze powtarzam, że pierwsze inwestycje to są te, do których możemy dostać dofinansowanie. Jeżeli możemy coś zrobić za 15, góra 20% całych kosztów, to nie ma lepszych inwestycji, które są tak dofinansowane. To dzięki Unii Europejskiej.
Wiele inwestycji w Elblągu w ogóle nie udałoby się zrealizować, gdyby nie środki z Unii.
Pracuję od 1991 roku w Urzędzie Miejskim. Tworzyliśmy strategie, plany rozwojowe i wiele pozycji, które były wpisywane w strategii, zawsze był problem, skąd wziąć środki finansowe, żeby to zrealizować. Tu wspaniale skorzystaliśmy i tutaj się cieszę, że w Elblągu i jest wspaniała kadra, która pozyskuje środki. Dzięki temu tyle środków trafia do nas tutaj, do Elbląga. Rozpoczęliśmy od tak zwanych funduszy przedakcesyjnych, które, jak wiemy, jeszcze nie byliśmy w Unii, ale mogliśmy z nich korzystać. I tutaj czy trasa Unii Europejskiej, bez której dzisiaj myślę, że żaden elblążanin sobie wyjazdu z miasta, chociażby na siódemkę, trudno wyobrazi, gdyby jej nie było. No myślę tu o węźle Wschód, który rozpoczęliśmy jako miasto, później zrealizowała go Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych, ale on był takim pierwszym sygnałem do tego, żeby ruszyła inicjatywa związana i z drogą numer 7, Już dzisiejszą S7 i z drogą na Kaliningrad, gdzie jak wiemy te inwestycje również wprowadzają nasze miasto do sieci dróg o znaczeniu międzynarodowym. Wiele inwestycji już w ramach <clears throat> najpierw zintegrowanego programu rozwoju regionalnego, a później regionalnego programu operacyjnego żeśmy realizowali. No, ulice na Starym Mieście chociażby. Wszystkie trzy obiekty kultury. Muzeum skończone, biblioteka w trakcie i galeria jest w przygotowaniu do tego, żeby również ta część inwestycyjna została na Starym Mieście zrealizowana. Oczywiście nie można zapomnieć o służbie zdrowia. Służba zdrowia, mamy przecież nowy blok operacyjny na Szpitalu Wojewódzkim i oddziały, które przeszły modernizację. I teraz przygotowaliśmy już i powtarzamy procedurę, jeśli chodzi o budowę bloku operacyjnego i oddziału w Szpitalu Miejskim. Są to wielkie, duże inwestycje, o których nie byłoby szansy pomyśleć, gdybyśmy nie mieli zastrzyku z Unii Europejskiej. Drogownictwo to jest cała wielka sieć dróg, które począwszy 503, później 504, linie tramwajowe, które się pojawiły, nowe tramwaje, które też zakupujemy w dalszym ciągu i są dla Elbląga budowane. Myślę, że i wiadukt na Zatorze, który był takim, jak pamiętam, w urzędzie od początku postulatem, że Zatorze jest odcięte i powinno mieć ten wiadukt, ale udało się i w poprzedniej kadencji został zrealizowany. Szereg dróg, których tutaj mógłbym mnóstwo wymieniać, które były też dofinansowanie pułkownika Dąbka, jedna z większych, to dzięki tym środkom. Edukacja. 25 milionów tylko i wyłącznie teraz z tego programu, a mieliśmy wcześniej szkoły czy zespół szkół gospodarczych, zespół szkół techniczno-informatycznych. Teraz mamy do przerobienia, już zaczęliśmy 25 milionów na program związany z podwyższeniem jakości kształcenia zawodowego. Oczywiście port morski, bo pamiętamy, że mamy obydwa terminale wybudowane, i pasażerski, i ten towarowy. Tam też było wsparcie ze źródeł zewnętrznych. Oczywiście jeżeli powstanie kanał żeglugowy, to jest ta szansa, że one w końcu zaczną normalnie funkcjonować. Cała dzielnica Modrzewina, infrastruktura i droga dojazdowa to też jest Wykorzystanie pieniędzy z Unii Europejskiej z wiaduktem na to, żeby na Modrzewinie móc inwestować. Myślę, że trzeba również o poprawie jakości wody powiedzieć. Najpierw z ISPY. To był projekt robiony jako ISPA skończony w Funduszu Spójności. Dzisiaj jesteśmy w trakcie przygotowania na modernizację oczyszczalni ścieków. Oczyszczalnia według ostatniego przetargu to jest około 180 milionów złotych. Bez dofinansowania ze środków Unii Europejskiej nie dalibyśmy rady jako samorząd, żeby tego typu przedsięwzięcia realizować. No i oczywiście sport. Sport, gdzie mamy tak naprawdę jeden basen nowy, drugi całkowicie zmodernizowany. Hala przy ulicy Grunwaldzkiej, która dzisiaj wydaje się, że gdyby jej nie było, to w ogóle trudno by było mówić o sporcie. No, z tamtej kadencji tor łyżwiarski, oświetlenie stadionu czy budynek dla piłkarzy i dla łyżwiarzy. Gdybyśmy mieli ponosić takie wydatki w 100% na chociażby te, które wymieniłem, inwestycje, to ja myślę nie 15 lat, ale dużo, dużo więcej, bo nigdy całego budżetu nie wydaje się na inwestycje, a tu mówimy o takich około 3 budżetach, które żeśmy do Elblągu pozyskali.
Nie tylko samorząd wykorzystuje możliwości pozyskania środków z Unii Europejskiej. Po fundusze coraz częściej sięgają organizacje pozarządowe, szkoły, przedsiębiorcy.
Bardzo się cieszę, że to nie tylko samorząd uczestniczy, ale również organizacje pozarządowe wykorzystują środki finansowe z Unii Europejskiej, piszą programy. No tutaj dodam również i uczelnię, Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa, która wybudowała aulę. Uczelnia bardzo dużo pozyskuje środków i też na programy edukacyjne, które prowadzi. No, Elbląska Uczelnia Humanistyczno-Ekonomiczna, która też składa do funduszy unijnych na boiska, na różnego rodzaju przedsięwzięcia.
Wymienił Pan liczne inwestycje, które udało się zorganizować w naszym mieście dzięki środkom Unii Europejskiej. A jakie są jeszcze planowane lub są w trakcie?
Zabiegamy o to, żeby pozyskać środki na zbiornik retencyjny. To jest temat związany z przeciwpowodziówką naszego miasta i sami wiemy, że bywają takie dni, gdzie natura niestety pokazuje swoją wyższość i nie dajemy rady, żeby sobie z tym poradzić. Ten zbiornik, jest dokumentacja, jest pozwolenie na budowę. Mam nadzieję, że uda się domówić z Wodami Polskimi, żeby w tej kadencji rozpocząć tę budowę. Mamy przedsięwzięcia związane z edukacją, które są niejako kontynuowane, bo Elbląskie Centrum Edukacji Zawodowej jest tematem dłuższym, rozłożonym w czasie i te inwestycje już prowadzimy. Rozbudowę dróg co roku to jest jakby jeden z priorytetów. Robimy w tej chwili zmianę planu na wyspie Spichrzów, między innymi też ze względu na to, że wygraliśmy w konkursie Fabryka i tam ma powstać z Agencją Rozwoju Przemysłu wspólne przedsięwzięcie usług, nowoczesnych usług. Tam nie będzie żadnej fabryki, to proszę, tylko nazwa jest fabryka, ale tutaj w naszym przypadku elbląskim to będzie nowoczesne centrum usług, które się będzie pojawiać. Chcemy rozbudowywać Modrzewinę i tam też z taką nadzieją, że w przyszłej perspektywie finansowej, gdyby na te inwestycje drogowe mogło być więcej pieniędzy, to byłoby nam dużo łatwiej przygotowywać kolejne tereny, bo tak naprawdę na Modrzewinie te tereny dla inwestorów już tam się kończą i trzeba myśleć już o następnych terenach. Basen, który mamy pierwszą część, zobaczymy też chcemy szukać środków zewnętrznych. Na drugą część, tą związaną już z komercją, to jest kolejny taki etap. No oczywiście <clears throat> tutaj zagospodarowanie bażantarni. Myślę tutaj też o Górze Chrobrego, gdyby te wszystkie elementy w jakiś sposób spinać, to jest kolejny taki teren tak zwanego Europarku, gdzie trzeba szukać możliwych też inwestorów, żeby atrakcyjność mieszkania w Elblągu była coraz większa.
Planów na Elbląg jest dużo, oby Unia Europejska w dalszym ciągu dawała takie możliwości na pozyskanie dodatkowych środków dla naszego miasta. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo i zapraszam wszystkich Państwa na obejrzenie wystawy. Stoi między Ratuszem Staromiejskim a katedrą. Można rzucić okiem, ile dzięki pozyskanym pieniądzom z Unii Europejskiej mogliśmy w Elblągu naszych planów realizować.